Znalazł miejsce, rozstąpili się Milan i Rostagno. Ale rzut, jak widzieliśmy, daleki od ideału. 7 minut prawie po zmianie stron. Polska z pięciobramkową przewagą. Botejara. Morandeira wykorzystał to, że jeszcze gramy w osłabieniu.
Nie przerwaliśmy Urugwajczykom tej akcji w ataku pozycyjnym. Rozrzucili piłkę, oczywiście grając w osłabieniu znalazło się trochę miejsca.
Bez wątpienia, Iwona, możemy to Państwu powiedzieć, że to będzie najlepszy ofensywnie mecz na tym turnieju reprezentacji Urugwaju.
Tak, tak. Zdecydowanie. I w ogóle jeśli chodzi o styl, o poziom, jaki dzisiaj prezentują Urugwajczycy, to też jest całkiem nieźle.
Tak. Sprowadzony do parteru Szymon Sićko, kozłuje Przybylski, Pilitowski, Przybylski, Sićko, ależ walczą Urusi. Sićko nie mógł się wprost opędzić od Christiana Rostagno. Piłka dla biało-czerwonych. Ale może się to zrobić nieprzyjemnie, bo Urugwajczycy zwietrzyli swoją szansę.
Oczywiście, zwłaszcza w tych ostatnich sekundach słychać było, jak żyje ta urugwajska ławka.
Sićko dokoła i niestety faul ataku Walczaka odgwizdany przez sędziów.
No, <laughs> bijemy się dzisiaj nie tylko z reprezentacją Urugwaju, ale też z algierskimi sędziami.
No parę gwizdków takich, parę gwizdków co najmniej, no przedziwnych po prostu. Ale tak bywa. No niestety pole do interpretacji jest tak szerokie w piłce ręcznej, że sędziowie z tych sytuacji absolutnie się wybronią.
No nic, patrzymy do przodu.
Morandeira.
Wybronić ten atak pozycyjny Urugwajczyków. Jesteśmy już w komplecie.
Botejara trafia.
No niestety, za słabo Patryk Walczak w tym pojedynku z Rodrigo Botejarą.
Świetnie. Spokojnie Czuwara. Tutaj trzeba przede wszystkim teraz rywala troszeczkę przycisnąć do ściany, schłodzić.
No ale przede wszystkim, jeśli tracimy bramki, to odpowiadać błyskawicznie i skutecznie.
Asysta Sićki. Tak jest, bo tutaj mimo wszystkich tych dobrych słów, mimo tego, że to jest najlepszy, może i w historii występ Urugwaju, bo skoro po raz pierwszy awansowali na Mistrzostwa Świata, oni rok temu wygrali z Chile, mówili, że to jest ich najlepszy mecz w historii, 28-25, no to dzisiaj, jeśli chodzi o poziom, jeśli chodzi o skalę rywala, sądzę, że to jest prawdopodobnie, tak będą to oceniać, ich najlepszy występ w historii piłki ręcznej Urugwaju. Natomiast no to my tutaj możemy sobie ewentualnie tylko zrobić kłopoty.
Nie trafia Mendes. Kornecki do przodu.
Myślę, że swoje mecze Urugwajczycy w tej pierwszej fazie grupowej kończyli z wynikiem no lekko ponad 20 błędów własnych.
Moryto.
A tutaj w spotkaniu z Polakami tych błędów jest zdecydowanie mniej.
20 minut do końca. Pilitowski zmienia Chrapkowskiego. No to czas trochę ostudzić gorące głowy rywali. Przybylski. Sićko jeszcze raz spróbował, no i teraz znów patrzy się przyjemnie na to, jak kończy akcję.
Na pewno dysponujemy lepszymi warunkami fizycznymi. Przewyższamy Urugwajczyków o kilka, może nawet kilkanaście centymetrów. I dobrze, że też wykorzystujemy to. Trzeba ryzykować, trzeba rzucać się z drugiej linii. Wszyscy rozgrywający powinni to robić.
Na prawej stronie rozegrania teraz Deagrela, numer 40. On radził sobie bardzo dobrze w meczu z Niemcami. Ciekawy rzut z podłoża tego zawodnika. Faul biało-czerwonych, rzut wolny dla rywali z 9 metra. I właśnie Deagrela.
I ponownie ten fragment na dwóch obrotowych Urugwajczyków, ale to zawęża całą strefę i nam powinno być łatwiej. Teraz
Znakomicie Kornecki. Piłka od Walczaka do przodu. Czuwara, ale nie ma bramki. No i to jest niewytłumaczalne. Przy takim wyniku trzeba absolutnie trafiać. Już Państwo wiedzą, mówiliśmy nowym selekcjonerem naszej reprezentacji piłkarskiej, jeśli chodzi o futbol, Paulo Sousa. Jeden z informacji dnia na pewno, ogłosił to Zbigniew Boniek. Kornecki może być rozczarowany, jak i my wszyscy, wynikiem tej ostatniej akcji ofensywnej naszej reprezentacji w piłce ręcznej. Więcej na tvpsport.pl i w TVP Sport o nominacji Paulo Sousy przez Zbigniewa Bońka, także cały portugalski sztab zatrudniony przez PZPN. Eliminacje Mistrzostw Świata w Katarze, no i Mistrzostwa Europy, te przesunięte przed Paulo Sousą i jego portugalskim sztabem oraz naszą reprezentacją narodową w roku 2021. A teraz wracamy do tego, co dzieje się w hali w Kairze. Przybylski.
mówiłeś, Maciek, o Mateuszu Korneckim. Myślę, że w przeciwieństwie do Korneckiego Felipe González może być zadowolony z dzisiejszego występu. Zazwyczaj Jorge Luis Botejara rotował swoimi golkiperami w poszczególnych spotkaniach. Dzisiaj poza składem Andres Vieira.
Sićko, czwarta bramka. Widzą Państwo 50% skuteczności, bo 8 rzutów Szymona. Velasco. Błąd i teraz wykorzystajmy to. Zagranie tak jest na czystą pozycję. Moryto, no on absolutnie musi trafić. I tak się dzieje.
On dzisiaj nie daje szans Felipe Gonzalezowi.
Świetnie wykorzystany błąd własny. Sićko do Moryty. I tak to powinno wyglądać.
Sigamos en la búsqueda de la intensidad, que es lo que tenemos que estar ajustados con eso. Tenemos que subir todos juntos en contragolpe y tengamos respeto por la posesión del balón, porque nos venimos de comer tres, no nos pueden entrar. Ahora va a entrar Facu por Brunito en el 3 de la derecha y sube el pivote. Lo que le digo es, le está poniendo el pivote entre los dos para traer el izquierdo. Comuníquense con el Maxi si salís vos, o si no, que anticipe el Maxi antes y que lo siga lejos. ¿Estamos claros? Lo que digan ahí. ¿Estamos? Vamos. Si viene por afuera, lo mandás vos. Si viene, claro.
Jorge Botejara w 1987 roku poprowadził żeńską reprezentację do Mistrzostw Świata po raz pierwszy. Łącznie 4 razy zawodniczki Urugwaju grały na mundialach. No i teraz okazuje się, że dzięki właśnie Botejarze i jego zawodnikom w historii Urugwaju to jest jedyna gra, która na Mistrzostwach Świata miała reprezentację i żeńską, i męską. A wiemy, znamy to także z futbolu. Od lat państwo wiedzą doskonale przecież o tym, że to jest maleńki kraj, ale serca do walki im nigdy nie zabraknie. Atak w ataku trzecia drużyna Mistrzostw Ameryki Południowej roku 2020.
I z błędem Urugwajczycy.
Wykorzystajmy to.
No,
No właśnie, zobaczmy. Sićko, Chrapkowski do skrzydła, nie było jak zaatakować. Czuwara więc wycofuje piłkę. Spacerowe tempo tego ataku biało-czerwonych, ale przewaga siedmiobramkowa niezagrożona, tak.
też już całkiem tak, jest też już bezpieczna.
I pojawia się na boisku z numerem 14 w naszej reprezentacji Arkadiusz Osowski. Szósty występ w kadrze i debiut na mundialu.
I trzymamy kciuki za 24-letniego rozgrywającego. Dysponuje świetnym zwodem.
To właśnie Osowski dokoła. Rzut wolny dla Polski, faulowany Walczak. Oczywiście w tych pierwszych akcjach pewnie nerwy, ale jakaś dobra sytuacja, dobry wybór, dobre wykonanie może Osowskiemu pomóc. Przybylski sam. Broni mu ten rzut, ale jest rzut karny. Bronił Felipe González. Za chwilę 7 metr, więc pewnie Arek Moryto. Niewiele ponad kwadrans do końca tego spotkania. I Polska na kursie do zwycięstwa. Jeszcze raz pamiętajmy o tym. W sobotę po skokach o 18 w jedynce mecz z Węgrami, w poniedziałkowy wieczór z Niemcami. Sami nasi zawodnicy mówili, ależ to będą spotkania, tam będziemy grać o nasze wielkie marzenia. O miejsce w ćwierćfinale. Moryto, zmiana w urugwajskiej bramce. Jest w niej w tej chwili Felipe Navarrete. I Moryto nic sobie z tego nie robi.
Czyli cały czas Arkadiusz Moryto Bez pomyłki na linii 7 metrów.
14. raz w turnieju. To jest skarb, kiedy masz zawodnika, o którym wiesz, że zamieni ci na pewno rzut z 7 metra na bramkę. Chrapkowski z Walczakiem teraz na środku defensywy. Trochę marudzimy na grę biało-czerwonych, ale pamiętajmy, to jest tak, że Urugwajczycy to jest drużyna, którą przede wszystkim musimy po prostu ograć. Dalsze cele, jak liczba zdobytych bramek i tak dalej, to się trochę mniej liczy. Patrząc nawet po tych zmianach, jakie dokonał Patryk Rombel, jakich dokonał przed startem tego meczu, no to jasno widać, że trzeba po prostu to spotkanie wygrać. To bardzo ładne zakończenie akcji Cristiana Rostagno i koncentrować się na następnych tych wielkich rywalach z Europy.
Tak, jestem przekonana, że w tych meczach z Niemcami i z Węgrami zobaczymy zupełnie inny zespół na absolutnie innym poziomie koncentracji.
Węgrami w sobotę, tak.
Sićko huknął teraz w kierunku bramki Gonzaleza.
To już ma 3 mecze z rzędu co najmniej z 5 trafieniami. To jest ten moment, kiedy jest plus 8. I trochę mamy nadzieję, że już w tym ostatnim kwadransie, który trwa od 47 sekund, Polacy jeszcze ten wynik wypolerują. Jeszcze wyżej zwyciężą tego przeciwnika. I Węgrzy, i Niemcy mają też przebudowywane reprezentacje, także absolutnie wszystko jest otwarte, jeżeli chodzi o nasz awans do ćwierćfinału. Dobrze Polacy w obronie, jeszcze piłka zebrana przez Walczaka, ta druga piłka w cudzysłowie. No i teraz Czuwara, nie było jak zaatakować, zastąpił mu drogę Guillermo Milan.
Chyba dobrze, że Janek Czuwara to uspokajał.
Walczak.
Tam wrócili Urugwajczycy pod swoją bramkę. Możemy na spokojnie zbudować atak pozycyjny, zrobić zmiany. Chyba zobaczymy zaraz Kacpra Adamskiego na lewej stronie. Tak jest.
Też debiut, a więc już w tym momencie Patryk Rombel dał zagrać każdemu zawodnikowi.
Mamy takie superligowe zestawienie poza Patrykiem Walczakiem, który na co dzień reprezentuje barwy Wardaru Skopje, a Adamski
No i świetnie wprowadza się Adamski do tego spotkania.
fajnie, naprawdę,
Dziewiąta bramka, tak, dziewiąta bramka w barwach narodowych to dopiero jego czwarty występ.
naprawdę fajnie, bo w PGNiG Superlidze Kacper Adamski w ostatnich tygodniach pokazywał, że jest w bardzo wysokiej formie.
Chcą Państwo poznać tę reprezentację lepiej, to tak jest, że w większości zapraszamy na transmisję PGNiG Superligi do TVP Sport po Mistrzostwach Świata. Spokojnie Kornecki, tak właśnie to powinno wyglądać. I gramy do przodu. I za chwilę może być plus 10, jak przeciwko Brazylijczykom.
Sfaulowany Adamski przez Deagrele.
Ale widać wielką ochotę do gry Kacpra Adamskiego. Sam próbował rozwiązać ten kontratak.
I trzymamy kciuki za naszych. Przybylski.
Osowski. Jeszcze raz do Adamskiego.
Sfaulowany Adamski. Dużo takiej ciekawej energii, ożywienia wniósł Adamski. Po to właśnie Rąbel wysyła takich zawodników jak Osowski i Adamski na ten mecz, kiedy wiadomo, że to może być jedyny na przykład ich występ na Mistrzostwach Świata. Oni będą chcieli dać z siebie wszystko. Walczak! Tak jest! Plus 10 biało-czerwonych.
Ale świetnie, kapitalnie, wręcz obsłużony teraz Patryk Walczak przez Rafała Przybylskiego.
Nie wiem jak ty, ja zaczynam oglądać ten mecz, mam nadzieję, że państwo też już z większym spokojem. Już teraz to jest...
Oj tak.
Teraz już żadnych dziwnych historii nie będzie. Teraz jest już tylko pytanie, jak wysoko wygramy. 11,5 minuty do końca. Myślę, że zwiastunem tego, że może być trochę turbulencji, był ten nietrafiony rzut karny Daszka w pierwszych sekundach spotkania, ale teraz znów dobrze w defensywie biało-czerwoni Kornecki. Przecięte podanie, nie było zagrania do Czuwary, chodziło tylko o to, aby Falabrino, który przerywał akcję, aby Polacy nie zaatakowali szybko, ale i tak Adamski wiedział, co trzeba zrobić.
Ładna, indywidualna akcja rozgrywającego Energii MKS Kalisz. No tutaj dużo popisu jest takiego do gry 1 na 1.
Szeroki uśmiech dużo nam mówi, popatrzcie państwo.
Sportowo jesteśmy na każdej pozycji lepszym zespołem i w zasadzie ten mecz powinien tak wyglądać. Te indywidualne pojedynki 1 na 1 powinny być wygrywane. Fajnie, że Adamski wchodzi w 46. minucie tego spotkania. Z pewnością nie rozgrzany jakoś specjalnie, a jednak jest wartością dla ataku reprezentacji Polski.
I to się gdzieś tam zapisze i to jest cenne. W turnieju oczywiście najbardziej liczy się obrona. Wielkie rzeczy robi się przede wszystkim mając ustawioną dobrze obronę. No ale też istotna jest głębokość składu. To, że wpuszczasz takich zawodników jak Osowski czy Adamski, oni mogą ci w takim meczu z Urugwajem po prostu, przepraszam za kolokwializm, zrobić robotę. I właśnie Osowski, ale odgwizdany przewinienie techniczne. Kornecki nie skakał, bo sędziowie z Algierii cofną tę akcję. No i kiedy dobrze grasz, to też te czasami zastanawiające decyzje sędziów nie mają żadnego znaczenia.
Myślę, że jeszcze jeden aspekt jest bardzo ważny, Maciek. To budować wszystkich swoich zawodników, żeby każdy z nich pojedynczo miał wkład w fajny wynik tego zespołu, na który oczywiście bardzo, bardzo gorąco liczymy. To też buduje atmosferę w zespole. Nie ma Nie ma wśród tej dwudziestki osób, które są rozczarowane być może minutami spędzonymi na boisku, tylko każdy czuje, że jakąś cegiełkę, czasem mniejszą, a czasem większą, dołożył do wyniku reprezentacji.
Tak, Grela piękną bramkę nam teraz rzucił. Tak, no bo to możesz być wchodzącym i psuć atmosferę, a może być wielką gwiazdą i też może być niezadowolony i psuć atmosferę. No trzeba, to jest skomplikowane, to jest jednak grupa kilkudziesięciu ludzi, którzy mają każdy swoje ego, swoje ambicje.
To jest zawsze skomplikowany. Tak jest.
No i tutaj zarządzać, ale myślę, że gdy obok Rombla są tacy ludzie jak Szmal i Bartek Jurecki, to po prostu tą grupą też zarządza się łatwiej. Osowski, Przybylski. Ostatnia faza tego spotkania. Polska na kursie do zwycięstwa drugiego na tych mistrzostwach świata z rzędu po meczu z Brazylią, a łącznie trzeciego, no ale tych dwóch punktów z Tunezją nie mogliśmy zabrać ze sobą do drugiej fazy, do tej zasadniczej fazy Mistrzostw Świata w Egipcie. Grela, dobrze Polacy w obronie.
Bardzo dobrze. Osowski jest do spółki z Jankiem Czuwarą. Kończy się to wszystko przechwytem. I Adamski.
I już tak, Przybylski, zawodnik Azotów do Adamskiego, zebrał i nie skończył, ale wywalczył rzut karny Dawidzik. Ogromnie się cieszy Felipe Navarrete. Ale ta radość za chwilę może być stonowana. Popatrzmy, jak ustawił się Dawidzik i błyskawicznie zareagował.
Wcześniej w bardzo prosty sposób Adamski ograł swojego obrońcę.
Wiemy. Państwo wiedzą, tak.
Nic nie zmienia. Tutaj nic nie zmienia Patryk Rombel.
Arek Moryto i bramka 26 dla biało-czerwonych. W zasadzie mógłbym to powiedzieć przed rzutem.
I mamy już prowadzenie w wysokości 11 bramek. Takiego chyba oczekiwaliśmy.
Mr. Perfect, Arkadiusz Moryto. Tak jest. Choć jeśli chodzi o błędy, to na pewno Patryk Rombel zwróci uwagę zespołowi. Zresztą oni sami też wiedzą.
A wiesz co ja myślę, Maciek? Ja myślę, że Polacy szybko zapomną o tym meczu, bo ta druga połowa zdecydowanie bardziej na plus niż na minus.
Tak. Chrapkowski. Tak jest. Było plus 5, w tej chwili jest plus 11. Za chwilę może być 12 trafienie przewagi, jeśli chodzi o naszą reprezentację. I to jest, na co zwracasz uwagę, myślę, bardzo ważne. Zobaczmy, jaki będzie efekt tej akcji. Chrapkowski do Przybylskiego. To znaczy, nie, że grasz świetną pierwszą połowę, a potem sobie po prostu odgrywasz, spuszczasz z tonu. No lepiej jednak uważam jest kończyć na wysokim poziomie i zostawić po sobie te dobre wrażenie. Tak jak z Tunezją, początek taki sobie, ale efekt potem finalnie taki, że byliśmy z tego zadowoleni. Świetne zagranie dookoła. Walczak jednak nie pokonuje Navarreta.
I Urugwajczycy już pod naszą bramką. Dobrze to wszystko zatrzymywał Rafał Przybylski. A wracając jeszcze do tego, o czym mówiłeś, to w ogóle chyba najlepiej jest grać brzydko, a wygrywać, niż grać ładnie, a przegrywać.
No to na pewno. Zagraliśmy pięknie z Hiszpanami. Tam przegraliśmy tylko jedną bramką i po takiej trudnej końcówce. Paru kontrowersjach też ze strony panów Horaczka i Nowotnego, ale to już wszystko za nami. Zostawiamy, odkreślamy i czekamy na następne. W sobotnie, późne popołudnie, tuż po skokach, mecz z Węgrami. Ależ tam będą emocje. 55. już minuta w Kairze.
Dobry fragment Polaków w defensywie.
Morandeira. Oby trwał. Morandeira i Kornecki. Spokojnie. Bardzo dobrze, że Adamski rzucił się do tej piłki. Właśnie o to chodzi. Na to też nasz selekcjoner zwraca uwagę. Takie piłki nie mogą po prostu padać łupem Urugwajczyków.
I takie rzuty też nie powinny nam zagrozić. Mamy zbyt dobrych bramkarzy, żebyśmy w ten sposób tracili bramki. Polacy z szansą na bramkę numer 27. Osowski już zamienia się pozycjami z Adamskim. Sporo tam miejsca do gry 1 na 1. Obrama. Oj, była obrona w polu bramkowym. Myślę, że śmiało można było się pokusić o rzut karny.
5 minut do końca, jeszcze jedna sekunda. Osowski, Walczak. Czy dadzą mu rzucić Urugwajczycy? Karny tam jest. No właśnie.
To, co miało się wydarzyć kilka sekund wcześniej, dzieje się teraz.
Szósty raz podejdzie do 7 metra. Czy Arkadiusz Moryto? Tak jest, Arkadiusz Moryto. Ale to jest sport. Nie będę państwu mówił, że mamy 27. bramkę, zanim piłka nie znajdzie się między słupkami, ale to jest tylko formalność. 3 bramki z karnych, jedno trafienie z gry i 3 bramki z karnych. Tak wygląda ta linia rzutowa Arkadiusza Moryty w oglądanym spotkaniu. Też repertuar rzutów fenomenalny. Sposoby, jakie ma Moryto na pokonywanie bramkarzy. Chrapkowski. To on spowodował, że nie mógł spokojnie kończyć akcji Diego Falabrino. Urugwajczycy mają swoje cele, mają swoje nadzieje, a my za 5 minut będziemy trzymać za nich kciuki, aby jak najwięcej zmęczyli i napsuli krwi naszym rywalom w drugiej rundzie. Adamski z Chrapkowskim, znów zatrzymany Falabrino.
Bardzo dobrze pomagał tam Kacper Adamski. Miał przez sekundę trochę miejsca Falabrino.
De Agrela chciałby kary dla Polaka, Adamski rzucił się tam do pracy w defensywie.
Kolejna akcja przeciwników. Kozioł. No i finalnie tutaj myślę, Iwona, że trzeba podkreślić, że jeśli chodzi o defensywę, to nie różnimy się tutaj, mimo wielu minut, kiedy mogliśmy trochę utyskiwać na ten element gry biało-czerwonych, teraz znów bardzo dobrze właśnie w obronie. Natomiast Urugwajczycy rzucili tak, 13 Niemcom, 14 Węgrom, Polakom na razie 15 i wiele więcej raczej nie będzie. Tutaj można byłoby się trochę czepiać, że z pewnością chcielibyśmy tak z 10 bramek więcej oglądać dla biało-czerwonych, ale to nie ma chyba wielkiego znaczenia. Wiemy, że ten mecz wygramy.
Oczywiście, że nie ma. W pierwszej połowie mogliśmy się przyczepić trochę do stylu Polaków. Nie do końca układała nam się ta gra. Znam takiego jednego trenera, którego bardzo serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. Jeśli ogląda Polaków, to będzie wiedział, że o nim mówię. Grało nam się kanciato.
Tak, ale Urugwajczycy, Iwona, zwróćcie Państwo uwagę, w drugiej części rzucili nam tylko 6 bramek.
Ale na szczęście
Okej, my też nie mamy jakiegoś fantastycznego występu w ofensywie, bo to jest 14. bramka, rzuca Adamski. Tyle też 14 trafiliśmy przed przerwą. Natomiast to jest w tym momencie, można powiedzieć, solidna robota. O to chodziło, wygrać spokojnie, bez nerwów, bez kontuzji i bez niepotrzebnych napięć.
oczekiwaliśmy też, że po przerwie zobaczymy zupełnie inny zespół reprezentacji Polski i zobaczyliśmy. Może nie od pierwszych minut tej drugiej połowy, ale końcówka, ten ostatni kwadrans, przepraszam, zdecydowanie należał do podopiecznych Patryka Rombla i mamy tutaj wynik, jakiego się spodziewaliśmy. Mamy w drugiej połowie grę, jakiej się spodziewaliśmy i cieszmy się, bo inkasujemy kolejne punkty na tych mistrzostwach, pomimo tego, że dzisiaj sędziowie naprawdę nam nie pomagali.
Adamski wylatuje na 2 minuty.
No nie było tutaj <laughs> zamierzonego ruchu nogą, ale sędziowie to zinterpretowali tak, a nie inaczej.
To jest drugi mecz, w którym można z kwaśną miną, niczym po litrze cytryny, oglądać to, co robią sędziowie w meczu Polaków, ale nie ma to żadnego wpływu na wynik. 16. trafienie Urugwajczyków. Oni się cieszą, bo oczywiście jak najbardziej mają z czego. Trafienie Gabriela Chaparro. Finalnie dla nich, co podkreślali, gra z sercem najważniejsza i to, aby uczyć się od takich reprezentacji jak Polska. A my już, ciesząc się z tego zwycięstwa, które jest nieuchronne i które jest już tak naprawdę faktem, możemy też oczekiwać, że w sobotę o 18:00, tuż po skokach narciarskich przeciwko Węgrom, mamy nadzieję, że będzie także państwa jak najwięcej, że stworzymy taką wielką armię, która będzie wspierała sprzed telewizorów naszych reprezentantów grających o ćwierćfinał Mistrzostw Świata, bo te mecze jeszcze dwa przed nami, z Węgrami i w poniedziałkowy wieczór z Niemcami. I może dzisiaj, nawet przy zwycięstwie nad Urugwajem, wiadomością dnia jest to, że Paulo Sousa został selekcjonerem piłkarskiej reprezentacji. Taką dał mu dzisiaj pracę Zbigniew Boniek, ale Ale w sobotę mam nadzieję, że wszyscy będziemy mówić o piłkarzach ręcznych, jak kraj długi i szeroki. Arkadiusz Moryto. 6 bramek, podkreślmy, to się nie zdarza codziennie taka skuteczność, jaką ma w tym turnieju Arek. 7 na 7 w tym meczu i za każdym razem to jest demonstracja siły.
I to będzie bramka bodajże 29 na tym turnieju, bo do tej pory miał ich Arek Moryto chyba 22.
Tak.
Co dawało 14. miejsce w klasyfikacji najlepszych strzelców Mistrzostw Świata.
A tak nawet dokładnie to jest 30. bramka Arka Moryty, bo dorzucił jedną jeszcze z gry. No i teraz czy zbierze? Zebrał i Walczak kończy ten mecz. 30 bramek reprezentacji Polski. Ta ostatnia wrzutka naprawdę była taką przyjemną końcówką tego spotkania. Polska wygrywa 14 trafieniami. Słabsza pierwsza, ale już dobra druga połowa. Robota wykonana, gratulacje panowie. Pokonany Urugwaj, trzecie zwycięstwo na mundialu, teraz czekamy na Węgry i Niemcy.
Powiedzmy, że taką rehabilitacją za to, co się wydarzyło w pierwszej połowie, bo efektownie i efektywnie Polacy zakończyli ten mecz z Urugwajem. Mamy kolejne punkty, to nas najbardziej interesowało i to nas oczywiście bardzo cieszy. Trzymamy bardzo mocno kciuki za reprezentację Polski, żeby na tym turnieju zrobiła coś fajnego.
Tak jest, drodzy Państwo, w sobotę po skokach narciarskich mecz z Węgrami, a w poniedziałkowy wieczór z Niemcami. I cóż to będą za boje, cóż to będą za mecze? To będą mecze o ćwierćfinał Mistrzostw Świata. Gratulujemy i cieszymy się z trzeciego zwycięstwa biało-czerwonych na tych Mistrzostwach Świata. 30 Polska, Urugwaj 16. Wyróżnienie dla najlepszego zawodnika dzisiaj na boisku wędruje do naszego reprezentanta, którym jest Szymon Sićko.
Szymona
Zapraszamy na studio w TVP Sport. Tam Sylwia Michałowska i jej goście. Szeroko sobie omówimy to, co wydarzyło się w Kairze, z szerokimi też uśmiechami. Żegnamy się z Państwem i mamy nadzieję, że wszyscy razem, ba, że w ogóle wszyscy spotkamy się w sobotę przed telewizorami, aby trzymać kciuki za Polaków, którzy w tej chwili mają 4 punkty. Za te emocje dziękuję bardzo serdecznie. Była reprezentantka Polski i Maciej Iwański.
Iwona Niedźwiedź.
Do usłyszenia.
Nieważne, czy lubisz piłkę, skoki, boks czy lekką atletykę. Oglądaj transmisję w aplikacji mobilnej TVP Sport na ekranach smartfonów, tabletów oraz telewizorów. Największe wydarzenia w zasięgu jednego kliknięcia. Wygodnie w nowoczesnej formie, w wersji jasnej lub ciemnej. Oglądaj, czytaj, personalizuj. Nowa aplikacja TVP Sport. Dostępna bezpłatnie w sklepie Google, App Store i App Gallery.